Hej wszystkim! Właśnie w tę sobotę, czyli trzydziestego lipca, przypadają akurat moje urodziny i z tej okazji chciałabym coś zrobić związanego ze sobą i tak pomyślałam, że mogłabym stworzyć swoją wersję taką rysunkową, że nie będę się rysować realistycznie, tylko tak bardziej pójdę w stronę kolorowania i robienia line artu, coś w tym stylu. I chciałabym to zrobić na moim iPadzie, dlatego że bardzo, ale to bardzo dawno nic nie rysowałam sama z siebie. Jedynie wykorzystuję go ostatnio do rysowania waszych prac i wtedy są odcinki z iPadem. Nie po to mam iPada, żeby on sobie tylko leżał i żebym robiła na nim miniaturki czy cokolwiek, nie wiem, oglądała, a można porysować. Ja wiem, że może ten rysunek nie wyjdzie mi jakoś zbyt spektakularnie, bo jednak no nie ćwiczę tego rysowania na tablecie i mam pewne opory, ale zawsze warto spróbować. Wybrałam sobie zdjęcie, które ostatnio wstawiłam na mojego Instagrama. Wygląda ono tak, na pewno jeżeli mnie tam śledzicie, to widzieliście. I z niego będę korzystać podczas przerysowywania proporcji. Zresztą pewnie będziecie widzieć, kiedy będę miała otwarte zdjęcie referencyjne. No, także urodzinowy odcinek czas zacząć, a ja zapraszam Was jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteście ciekawi, co tam dalej wymyślę. Filmy pojawiają się dwa razy w tygodniu, w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej. Tak jak Wam mówiłam na samym początku, na ekranie będziecie mogli też zobaczyć, patrzeć w sumie na bieżąco, jak wygląda zdjęcie referencyjne, bo ustawiłam je sobie w okienku. A w ogóle jeżeli zastanawiacie się i macie tego Procreate'a, chcecie właśnie taki e, obrazek referencyjny ustawić, to wchodzicie w ustawienia po lewej stronie obok galerii, to znaczy od, po prawej stronie od galerii, ale po lewej stronie na pasku. Później klikacie obszar roboczy, następnie obrazek referencyjny włączacie i tam macie do wyboru obszar roboczy, obraz albo twarz. I klikacie na obraz, wtedy wybieracie rysunek albo zdjęcie, albo cokolwiek, z czego chcecie się wzorować w waszej ilustracji, rysunku, pracy. Natomiast jeżeli klikniecie w twarz, no to wtedy będziecie mogli na żywo patrzeć na to, co pokazuje nam aparat. Jeżeli oglądaliście mój odcinek z rysowaniem tygrysa na swojej twarzy właśnie w Procreate'cie, to, no to tam możecie zobaczyć, jak wygląda ta funkcja. Było naprawdę sporo zabawy i fajnie się nad tym tworzyło. Zresztą zostawiam Wam link tutaj na ekranie. No dobrze, zaczęłam od szkicu i tak jak możecie też zauważyć, pozycja jest dosyć niestandardowa, bo siedzę sobie, opieram się na kolanach i zazwyczaj Takich rysunków nie robię, raczej stawiam na jakieś portrety albo no bardziej takie stojące pozy niż siedzące. Natomiast tutaj jest ona tylko no ucięta, nie widać całości. Kiedy mamy taki obraz referencyjny obok, o wiele łatwiej jest przerzucać proporcje na naszą pracę. Ale tak, moim zamysłem było narysowanie siebie nie w wersji realistycznej, tak jak Wam mówiłam na samym początku, tylko w takiej bardziej rysunkowej. Nie będzie cieniowania realistycznego, no nic, nie, nie chciałam po prostu rzucać się na głęboką wodę, bo pamiętam, że realistycznie nie... <laughs> Pamiętam, że nie pamiętam, kiedy rysowałam realistycznie, ale to chyba był taki portret z różową chustą przezroczystą, coś takiego, jakieś takie zbliżenie na twarz. Wydaje mi się, że wtedy mi się nawet to podobało i nie pamiętam, jakich ja używałam pędzli, ale do tej pory jeszcze nie znalazłam jakichś swoich, których chciałabym cały czas używać i non-stop y, próbuję innych. No tak, tak już ze mną jest i z moim iPadem. <laughs> Ciężko jest się polubić z dokładnie jakimiś konkretnymi pędzlami, chociaż zazwyczaj sięgam po takie same, ale no też używam zdecydowanie innych, w zależności od tego, co tam chcę uzyskać. Tylko nie zawsze efekt mi się podoba i później ciężko jest tak przerzucać pomiędzy pędzlami i wybierać, który będzie najlepszy i po prostu tracę już na to siłę. I wspominając na początku o tym, że pewnie mi nie wyjdzie tak do końca rysunek, bo jednak to kolorowanie jeszcze naprawdę muszę poćwiczyć. Wydaje mi się, że gdybym zrobiła kolorowanie, już tak powiem Wam o całym efekcie, bo jeszcze tego nie widzicie, to myślę, że wtedy mogłoby to wyglądać zdecydowanie lepiej. Tym razem nagrywanie ekranu zajęło mi prawie całe tworzenie pracy, ale niestety na sam koniec, no nie wiem, chyba mi się wyłączyło, więc będziecie mieli początkowo ładnie nagrany ekran razem z tym obrazkiem referencyjnym, natomiast już na sam koniec, bo to były takie już ostatnie szlify, będziecie widzieć po prostu nagranie z Procreate'a. Bardzo fajnie, że Procreate ma taką funkcję, gdzie nagrywa automatycznie wszystko, co <laughs> robimy, więc nie muszę się martwić, jeżeli no, coś nie nagram, wiecie, tak ekranem zewnętrznie. Jak mogliście też zobaczyć, robiłam dwa szkice. Pierwszy takim pędzlem mięciutkim, tak żeby zrobić ogólny zarys, zaznaczyć wszystkie elementy, które mają się znaleźć, a później go rozjaśniłam, trochę tak przezroczystowałam, <laughs> że tak powiem, i wzięłam ołówek i wtedy już zrobiłam bardziej szczegółowy szkic. A następnie zabrałam się za kolorowanie. Nie robiłam najpierw line artu, bo chciałam wszystko pokolorować, wypełnić tymi kolorkami i nawet mi się to podobało, chociaż właśnie cały czas czegoś mi tam brakowało. Jakoś tak cały czas mi nie pasowało, może to było właśnie to kolorowanie tymi pędzlami które nie do końca dawały mi taki efekt, jaki chciałabym uzyskać. No nie wiem, ciężko mi stwierdzić. Ale tak ogólnie patrząc, myślę, że nawet wyszłam tutaj podobna, co sądzicie? Chociaż w sumie możecie to ocenić już na sam koniec. Powiem Wam szczerze, że trochę bałam się bardziej cieniować jakieś elementy, szczególnie te po prawej stronie, gdzie od lewej naszej pada światło i tam na twarzy właśnie ona wydaje się być trochę płaska i później dopiero, kiedy już będę nakładać takie warstwy końcowe, dodatkowe, zdecyduję się na wykorzystanie ciemniejszego koloru w celu uwydatnienia tego cienia. I też w międzyczasie zmieniam sobie tło na szare, żeby, no nie wiem, jakoś lepiej mi się kolorowało, kiedy mam jakiś inny odcień niż biały z tyłu. I w ogóle bardzo lubię efekt, jaki daje nam szum, gdzie na pewne warstwy nakładam taki szum i wtedy wydaje mi się być ciekawszy ten rysunek niż jak mam jakiś taki gładki, wygładzony. No nie wiem, ten efekt na ten moment mi się podoba, może kiedyś powiem, że Boże, co ja robiłam, dlaczego w ogóle nakładałam taki szum i że to wygląda beznadziejnie. Ale no, na ten moment jest ok. Następnym etapem jest nakładanie line artu, czyli obrysowanie wszystkiego. Wybrałam do tego kolor czarny. No i obrysowałam takie główne części. Dorobiłam też gdzieniegdzie kreseczki, żeby również uwydatnić trochę cieniowania, żeby to nie wyglądało, że wiecie, najpierw pomalowałam, pokolorowałam, a później wszystko tak chamsko obrysowałam, że no nie wygląda to zbyt dobrze, chociaż tak na samym początku mi się wydawało, że będzie, ale później jednak, kiedy tam dodałam kolejne warstwy i wszystko to jakoś się scaliło ze sobą, ładniej wyglądało. Na tym obrysie mogłam też dodać cienkie niteczki, które pokazują takie odstające włosy i to mi się bardzo podobało. I takim wielkim krokiem, o którym Wam już wspominałam, było dodanie cieniowania takiego zewnętrznego, w sensie, że nie robiłam tego już na warstwach, które są na przykład skóra czy włosy, ale już na takiej dodatkowej, gdzie było łagodne światło i tam zrobiłam kolor niebieski, ale również na kolejnej warstwie kolor żółty. Ale jeszcze zanim w ogóle zdecydowałam się na to cieniowanie prawostronne, to wykorzystałam naprawdę dużo opcji, jeżeli chodzi o nakładanie światła i w ogóle o rodzaj warstwy i również dużo kolorów od niebieskiego przez fioletowy, <laughs> jakiś różowy, czerwony, aż w końcu zdecydowałam się na taki bardziej niebiesko-granatowy, taki jakiś chabrowy. No i w tle zdecydowałam, że będzie taki trochę miszmasz, od lewej strony właśnie ten żółty, który pada na mnie, a po prawej stronie niebieski, jakiś ciemny, na samym dole ciemniejszy, żeby no wpasować się w ten klimat, który robiłam na kolejnych warstwach.
I później, mając to wszystko już zaplanowane, całą kolorystykę, dodałam tę kolejną warstwę z kolorkiem żółtym, którą ponakładałam w najjaśniejsze miejsca, szczególnie po lewej stronie, tak żeby nam pasowało do tła. Generalnie no nie jestem jakoś mega zachwycona z tego, co osiągnęłam, bo tak jak Wam mówiłam, mogłam zrobić bardziej proste cieniowanie, a poszłam w stronę na samym początku realistycznej, której totalnie no nie chciałam robić, a później już wypadało to jakoś poprawić, nie chciałam robić od nowa. No ale też chyba nie jest najgorzej. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się wytrenować. Może właśnie styl bardziej prosty, nie aż tak mocno cieniowany, no bo troszkę jednak, no trochę się to wszystko chyba gryzie ze sobą. Ale ja ogólnie lubię Wam pokazywać to, nawet co mi nie wyszło, żebyście widzieli, że mi również nie wychodzi. I wcale każdy rysunek nie musi być idealny, żeby go pokazać. Możemy pokazywać jakieś swoje etapy albo robić to dla siebie i nie zniechęcać się po prostu, bo wiadomo, raz jest lepiej, a raz jest gorzej. W sumie ta ilustracja, no, ma coś w sobie.
No dobrze, widzieliście, jak cokolwiek starałam się z tego wykrzesać. Mam nadzieję, że nie jest najgorzej. Wiem, że w kolorowaniu muszę jeszcze, oj, dużo pracy przede mną, ale ja jestem tego świadoma. Dajcie mi znać, czy na przykład na swoje urodziny planujecie jakieś autoportrety, czy właśnie może już robiliście, bo w sumie ponad połowa roku już minęła, także większość z Was już miała te urodziny, tak mi się wydaje. Czy raczej nie myśleliście nigdy o tym, aby narysować siebie w ten dzień. Ja zapraszam Was też na mojego TikToka i Instagrama, gdzie pojawiają się różne dodatkowe rzeczy, zdjęcia, relacje, rysunki, a my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!